Witam wszystkich, szybki update z łapy. Kurde, moja przygoda z małym Heńkiem to teraz odbywa się tutaj, przy lustrze wody. Bo ja co kurde chwilę jakiś kirysek albo ślimak mi go sukcesywnie wyciąga z podłoża. Już myślałem, że coś z tego będzie, bo roślinka pnie się do góry. Nawet nie ma z nią za większych tragedii. Ale no już któryś raz <clears throat> spotykam dużego Heńka przy powierzchni wody. No cały czas jest wykopywany. No i nie wiem, czy on tu się utrzyma, czy się zakorzeni w końcu. Chyba kiryska przeniosę do 60 na czas zakorzenienia się tej rośliny. Ale najpierw muszę, kurde, zrobić tutaj porządki, bo strasznie zarosło mi akwarium. Higrofile to już tutaj do pierwszego planu doszły. Ta już się nawet oparła o szybę. I muszę tu zrobić przycinkę porządną, a nawet nie wiem, czy nie pokuszę się o restart tych roślin, bo już trochę wymknęły mi się spod kontroli. Duży Heniek, jak tylko podrośnie. O, coś go tutaj, kurde. Coś go tutaj trapi, tego mojego dużego Heńka. Nie miałem czasu ostatnio, żeby się tym akwariumem trochę zająć. Może teraz zrobię przycinkę, wczoraj na szybko podmiankę zrobiłem. Ale widzę też jakieś problemy delikatne. Na tej Ludwigi coś się dzieje i na tym dużym Heńku coś się dzieje. Więc nie jest do końca idealnie, bym tak powiedział. Ale nic, no najbardziej to ten mały Heniek, kurde. No liczyłem, że on pójdzie, a non stop coś go, kurde, coś go wyciąga z podłoża. Zachciało mi się plagi ślimaku, nawrzucałem tutaj świderków od cholery, trochę zatoczaków. Mam tutaj 4 helenki, więc sądziłem, że plagi nie będzie. No w zasadzie nie ma plagi, no ale w nocy jak ich trochę wyjdzie i zaczną sobie tu przekopywać, to często właśnie widuję je w tym obszarze. No i tak helenki nie do końca kontrolują tę manipulację tych świderków. No kontrolują, ale nie aż tak jak myślałem, bo wcześniej przez 2 miesiące wrzucałem te ślimaki, praktycznie ich nie zauważałem, a teraz w nocy jak zapalę światło, to no 10 ich naliczę. Mniejszych, większych, a co podmianka, to też wyciągam sporo muszli pustych. No więc helenki działają, ale chyba się obżarły i teraz nie są już takie skore do polowania tych ślimaków, ale nie będę tych ślimaków usuwał. Niech one sobie będą tutaj. Na pewno jest więcej z nich pożytku jak kłopotów.
W dzień to praktycznie ich nie widać. Wrzuciłem trochę wodzienia w to miejsce i ryby tutaj jeszcze wyjadają resztki. No i mój piękny kirysek. To jest gwiazda każdej imprezy, kurde. Kto do mnie przychodzi, ogląda akwarium, to wszystkie ryby tak, no fajne, fajne, nagle wylatuje kirysek i ojejku, jaki piękny biały kirysek, ojejku, ojejku. Normalnie jest to jak gwiazda akwarium, który mi cholernie dużo kłopotu robi, bo go wczoraj w nocy przyczaiłem, jak mi tu nosem kopał. No dobra, nie będę dłużej nagrywał, bo to nie ma za bardzo co o czym gadać. Może ogarnę trochę to akwarium i zrobię jakąś przycinkę, chociaż taką delikatną, a jak będę miał więcej czasu, to zrobię restart tych roślin. Hygrofili, korymbosy i tej Rosanerving, bo no kurde, widać się rozrosły nie tam, gdzie powinny być. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.